Halo, halo, cześć Wam, witajcie, Tomasz z tej strony i witam Was na kanale Koszary Tradingu. W tym materiale chciałem skupić się stricte na praktyce i pokazać Wam konkretne narzędzia, konkretne strony, dzięki którym jesteście w stanie monitorować rynek kryptowalut oraz po prostu wiedzieć, co dzieje się w najważniejszych właśnie jego niszach i po prostu mieć dostęp do ważnych informacji, które mogą mieć wpływ na ceny Waszych aktywów. Więc jeżeli działacie aktywnie na rynku kryptowalut, to uważam, że te narzędzia powinny znaleźć się w Waszym arsenale, ponieważ im lepsze narzędzia będziecie mieli w swojej skrzynce, tym lepiej będziecie w stanie wykorzystać właśnie to, co na rynku kryptowalut się dzieje oraz skorzystać z okazji, jakie on daje. Zanim do tego jednak przejdziemy, to zapraszam Was na naszego Discorda. Link do niego macie w opisie tego nagrania. Macie tutaj dostęp do różnego rodzaju treści dotyczących całego rynku kryptowalut. Macie tutaj newsy z rynku, analizy on-chain, różnego rodzaju poradniki oraz edukację. Oraz także, jeżeli chcecie mieć dostęp do sygnałów naszych traderów, którzy tutaj każdego dnia postują odnośnie tego, w jakie pozycje wchodzą, wszystko jest ładnie rozpisane, to aby taki dostęp właśnie otrzymać, musicie odebrać sobie po prostu rolę VIP. Jest to bardzo proste i wystarczy po prostu wejść tutaj w instrukcję i następnie macie tutaj opisane, co i jak należy zrobić. Między innymi potrzebujecie tutaj mieć konto na giełdzie Bybit, więc jeżeli tego jeszcze nie macie, to w opisie macie także link do rejestracji, dzięki któremu macie także dostęp do różnego rodzaju benefitów, takich na przykład jak bonus na start po dokonaniu pierwszego depozytu na kwotę minimum $100 i następnie macie tutaj wszystko opisane, co i jak należy zrobić. Ok, a więc przejdźmy sobie już do konkretów i po kolei przejdziemy przez każde narzędzie i pokrótce je po prostu Wam opiszę. Oczywiście na start zaczynamy od TradingView. Jest to oczywiście podstawowe narzędzie dla wszystkich traderów, którzy chcą tutaj śledzić ceny swoich aktywów, którzy chcą bawić się w analizę techniczną. Macie tutaj dostęp do masy narzędzi, które są bardzo przydatne właśnie pod tym kątem. Możecie również śledzić różne aktywa, nie tylko związane z rynkiem krypto, ale także na przykład z walutami obcymi, metalami, czy generalnie różnymi spółkami, indykatorami, więc jest to bardzo przydatne i nie potrzebujecie tutaj moim zdaniem wersji Pro, która jest płatna, ponieważ ta podstawowa jest zdecydowanie wystarczająca i na pewno Wam się przyda. Jeżeli chodzi z kolei o monitorowanie konkretnych aktywów, takich na przykład jak Bitcoin, to polecam Wam stronę CryptoQuant, która daje Wam wgląd do masy różnych informacji, indykatorów, wskaźników. Naprawdę jest tego tutaj cała masa. Macie dostęp do różnych informacji właśnie on-chain. Ja tutaj polecam moje dwa ulubione wskaźniki. Pierwszym z nich jest wskaźnik SOPR, który daje Wam wgląd do tego, czy aktualnie inwestorzy wyprzedają się zyskiem, czy też ze stratą. Tutaj jeżeli mamy poziom powyżej 1, to jest to właśnie sprzedawanie na zysku. Jeżeli mamy poziom poniżej 1, to widać, że ci konkretni inwestorzy sprzedają ze stratą. I tu mamy podział na inwestorów krótkoterminowych oraz długoterminowych i właśnie ta niebieska tutaj linia pokazuje nam, na jakim poziomie aktualnie oni są. Więc widzimy na przykład, że jeżeli chodzi o inwestorów krótkoterminowych, to aktualnie jest to poziom 1,03, więc generalnie wyprzedają się oni na bardzo delikatnym plusie.
No i generalnie to narzędzie pozwala nam weryfikować to, jaki panuje sentyment na rynku oraz czy większość inwestorów w tych konkretnych grupach wyprzedaje się właśnie z zyskiem, czy też ze stratą. No i na podstawie tego jesteśmy w stanie gdzieś tam podejmować własne decyzje odnośnie tego, czy jest to dla nas dobry moment na to, aby w Bitcoina czy w inną kryptowalutę wchodzić, czy też lepiej jest po prostu poczekać, aż gdzieś tam ten sentyment się zmieni. Tutaj podejścia są oczywiście różne, wszystko zależy od Waszej strategii oraz także przede wszystkim od tego, na jaki okres inwestujecie. I drugim fajnym narzędziem na tej stronie, które pokazuje bardzo podobny wykres, jest liczba aktywnych adresów. I możemy sobie sprawdzić te adresy na konkretnych protokołach, na konkretnych ekosystemach, na konkretnych nawet projektach. I na tej podstawie jesteśmy w stanie stwierdzić, jak wygląda właśnie zainteresowanie na tej sieci w perspektywie czasu i jak to się ma do aktualnej ceny. Jest to więc bardzo przydatne narzędzie, które pokazuje nam po prostu, czy konkretny projekt, ekosystem, czy sieć rozwija się, czy też traci zainteresowanie i po prostu te adresy są malejące czy wzrostowe. Jest to bardzo ważne pod kątem właśnie gdzieś tam robienia researchu oraz podejmowania decyzji odnośnie przyszłych inwestycji. Zostając jeszcze w temacie Bitcoina, to oczywiście strona, którą warto jest także śledzić, to jest strona Bitcoin Rainbow Chart. Jest to generalnie narzędzie, które pokazuje nam, jak aktualnie wygląda cena Bitcoina w stosunku do halvingów i czy jesteśmy aktualnie w dołku, i generalnie ta strona sugeruje nam, czy aktualnie warto jest Bitcoina kupować, czy lepiej się wstrzymać. I tak przykładowo widzimy, że aktualnie jesteśmy w strefie tutaj tej zielonej, która mówi nam, że warto jest Bitcoina akumulować. Oczywiście nie jest to narzędzie perfekcyjne, ale gdzieś tam z perspektywy czasu widać, że to nam się cały czas powtarzało, że te halvingi, że te cykle wyglądały bardzo podobnie i warto gdzieś tam podejmować swoje decyzje także w oparciu o to konkretne narzędzie. Narzędzie bliźniacze jest to Altcoin Season Index, który pokazuje nam po prostu, gdzie aktualnie płynie kapitał na rynku i czy jest to właśnie Bitcoin Season czy Altcoin Season. Ponieważ jeżeli chodzi o altcoiny, to ważne jest to, aby wiedzieć, kiedy w nie inwestować, kiedy w nie po prostu wchodzić, a kiedy lepiej trzymać się jest właśnie Bitcoina, bo to do niego płynie głównie kapitał. No i generalnie ten wykres fajnie pokazuje nam to, jaki jest sentyment na rynku oraz także na jego podstawie jesteśmy w stanie stwierdzić, kiedy warto jest zacząć wchodzić w altcoiny. Tutaj mamy właśnie punktację od 0 do 100 i im wyższa jest ta liczba, tym właśnie altcoin season jest po prostu bliżej i jest także bardziej gdzieś tam pompowany, czyli wtedy większy kapitał płynie do altcoinów. Ostatnia taka sytuacja miała miejsce w sierpniu 2020 roku, kiedy to właśnie dobiliśmy do poziomu aż 97,8 punktów. Ok, wychodząc trochę z tematów Bitcoina, Bardzo fajne narzędzie, którego sam regularnie używam, jest to strona alphascan.xyz. Generalnie wszystkie linki do tych stron będziecie mieli w opisie, także możecie sobie tam zajrzeć i te wszystkie strony sobie sprawdzić. I generalnie o co tutaj chodzi? Jest to narzędzie, które pokazuje nam zainteresowanie konkretnymi projektami na Twitterze. I do czego może nam się to przydać? Więc generalnie tutaj mamy ranking projektów, które aktualnie cieszą się właśnie największą popularnością, jeżeli chodzi o Twitter. Mamy tutaj informacje o tym, jak często były one wspominane na Twitterze w ciągu miesiąca, tygodnia czy ostatniego dnia. Oraz co najważniejsze, widzimy tutaj wykres cenowy wraz właśnie z konkretnymi tweetami. Czyli na podstawie tego jesteśmy w stanie stwierdzić, który influencer, który twórca na Twitterze wspominał o konkretnym projekcie w odpowiednim momencie, kiedy przykładowo był to dołek, który na przykład widzimy, że w przypadku Atora było kilka osób, które wspominały o nim na dość niskich poziomach. Tak naprawdę tutaj ten poziom, który widzimy, no to od tego miejsca Ator w ciągu kilku tygodni wzrósł o 100% i na podstawie tego jesteśmy w stanie po pierwsze stwierdzić, co aktualnie jest mocno hypowane, czyli widzimy, że w tej chwili trzy najbardziej hypowane projekty jest to Bitcoin, Ethereum oraz właśnie Ator, oraz którzy influencerzy o tym wspominali, czyli na tej podstawie jesteśmy w stanie stwierdzić, którzy z nich są warci obserwowania, ponieważ mają powiedzmy jakieś dobre wejścia. Poza tym mamy coś takiego jak Influencer Leaderboard, czyli po prostu jest to taka tablica pokazująca, którzy influencerzy mają największą skuteczność pod kątem zwrotu z inwestycji na podstawie właśnie ich tweetów. Aczkolwiek tutaj bym się do tego raczej nie przywiązywał jakoś szczególnie, bo często jest tak, że ktoś wspomniał na przykład o jakimś shitcoinie, który wzrósł bardzo mocno, ale dosłownie kilka minut później spadł do zera, więc generalnie praktycznie nie dało się na nim zarobić, więc generalnie jakby ten stosunek jest zerowy, ale to pokazuje nam jakby same tylko procenty, ale generalnie ten ranking tego nie uwzględnia, tylko generalnie gdzieś tam monitoruje te wzmianki konkretne o projektach oraz to, jakie zrobiły wynik. Ale także jest to ciekawe narzędzie, możemy sobie na tej podstawie stwierdzić, kogo warto jest właśnie na Twitterze obserwować. Kolejne narzędzie jest to strona Cryptobubbles, która w takim telegraficznym skrócie pokazuje nam, które projekty w konkretnej perspektywie czasu są na plusie, a które na minusie. Tutaj mamy przedział od jednej godziny do roku oraz także możemy sobie sprawdzać tokeny z top 100, top 200 do nawet top 1000. Możemy dodawać sobie je do ulubionych. Możemy też wejść w konkretny projekt, zobaczyć, jak ta cena się zachowywała w ostatnim właśnie czasie, jaki jest market cap, wolumen oraz także gdzie można ten token kupić. Więc generalnie jest to bardzo takie fajne narzędzie, aby gdzieś tam szybko weryfikować sobie, które projekty aktualnie mają się dobrze, a które gdzieś tam mocno straciły. Kolejna stronka, którą warto jest także dla siebie śledzić, szczególnie jeżeli macie w swoim portfelu jakieś altcoiny lub planujecie je kupować, jest to stronka Token Unlocks, która pokazuje nam najbliższe unlocki podaży tokenów wraz z informacją, jaki będzie to procent całkowitej podaży oraz jaka kwota zostanie uwolniona. Może mieć to wpływ generalnie na zachowanie się właśnie ceny, bo jeżeli mamy do czynienia z jakimś dużym unlockiem, który sprawi, że po prostu na rynku pojawi się dużo więcej tokenów w obiegu, to cena może na to negatywnie zareagować. No i możemy się dzięki temu pod to przygotować, możemy odpalić jakiegoś shorta czy też longa w zależności od tego, jakie informacje dostajemy, więc generalnie także warto jest to tutaj sobie śledzić. Tutaj widzimy, że mamy pokazane nawet, że właśnie token TIA, który będzie miał niebawem swój airdrop, będzie właśnie odblokowany tutaj 31 października. Kolejna fajna stronka jest to Ultra Sound Money, która pokazuje nam, ile etherów w danym okresie nam się pali. Ponieważ dzięki temu, że Ethereum przeszło na konsensus Proof of Stake, stało się dzięki temu deflacyjne. No i tutaj możemy zobaczyć właśnie, ile nowych tokenów zostało na rynek wpuszczonych, a ile zostało po prostu spalonych. Więc jest to taki telegraficzny skrót pokazujący nam deflacyjność Ethereum. Dla osób, które Ethereum gdzieś tam trzymają, dokupują, myślę, że jest to także ciekawy wskaźnik. Kolejna rzecz są to kategorie na CoinGecko. Generalnie fajny folder pokazujący nam to, które tokeny i z której konkretnie branży mają się najlepiej. Kolejna stronka warta uwagi jest to stronka cryptofees.info, która pokazuje nam to, które protokoły w tej chwili zarabiają najwięcej. Jest to generalnie ważny wskaźnik pod kątem doboru projektów pod, powiedzmy, hossę, ponieważ ten ranking pokazuje nam, które protokoły zarabiają najwięcej. No i tutaj właśnie widzimy, że na przykład Uniswap jest na pierwszym miejscu z wynikiem prawie 1 600 000 dolarów dziennie, a jego średnia jest to 1 300 000. No i zjeżdżając niżej widzimy, które projekty radzą sobie najlepiej. Tutaj generalnie na czerwono mamy wyszczególnione protokoły, a białe pola są to po prostu sieci. Więc przykładowo widzimy, że w tej chwili w top 3 protokołów jest Uniswap, Aave oraz GMX. Więc bardzo fajne narzędzie pod kątem weryfikowania projektów oraz sprawdzania, jak sobie radzą w aktualnych warunkach. Mam dla Was także ważne ogłoszenie, ponieważ jakiś czas temu odpaliliśmy swoją Akademię Kryptowalut, na której macie dostęp do prawie 100 lekcji dotyczących tradingu oraz innych zagadnień związanych z rynkiem kryptowalut i dostęp do tego kursu jest w pełni bezpłatny. Wystarczy, że wejdziecie w link podany w opisie i następnie będziecie postępowali zgodnie z instrukcjami. Czyli podajemy tutaj swojego maila i następnie przechodzimy krok po kroku przez wszystkie punkty, które tutaj są wymagane. Jeżeli chodzi o sam kurs, tak jak powiedziałem, jest on w pełni bezpłatny i składa się z ponad 90 lekcji odnośnie rynku kryptowalut oraz także dzięki temu macie dostęp do codziennych sesji tradingowych, gdzie krok po kroku możecie uczyć się tradingu razem z naszymi doświadczonymi traderami oraz macie także wsparcie merytoryczne i na naszym Discordzie możecie pytać naszych traderów oraz mentorów odnośnie wszystkiego, czego potrzebujecie.
Ten kurs jest w pełni darmowy, ponieważ jest on finansowany przez naszego partnera, czyli giełdę Bybit, więc tutaj jednym z wymogów, aby właśnie ten kurs sobie odebrać, jest posiadanie na giełdzie Bybit konta, więc jeżeli go jeszcze nie posiadacie, to w opisie macie link, z którego możecie sobie to konto założyć i następnie tutaj właśnie na Akademii przeklikać sobie wszystkie punkty i ten dostęp odebrać. Jest to kurs, który powstawał przez kilka dobrych miesięcy, pracowaliśmy nad nim ciężko, by przekazać Wam jak najlepsze informacje, jak najlepszą wiedzę i składa się on z różnych właśnie modułów, gdzie możecie zdobywać nową wiedzę oraz doświadczenie na temat rynku kryptowalut. Kładziemy tutaj nacisk na tematy związane z tradingiem, więc jeżeli jest to coś, co Was interesuje, to ten kurs na pewno Wam się przyda. Tak więc odbierz sobie darmowy dostęp do tego kursu, link do niego masz w opisie i skorzystaj z tego, co dla Ciebie przygotowaliśmy. Teraz coś dla airdrop hunterów, dla osób, które gdzieś tam szukają kolejnych airdropów, takich powiedzmy bardziej niespodziewanych. Jest to stronka DropsTab oraz zakładka, która pokazuje nam ostatnie inwestycje VC-ków w konkretne projekty. I tu mamy podaną informację odnośnie jaki projekt otrzymał takie finansowanie, jak duże było to finansowanie, jaka jest orientacyjna wartość tego właśnie protokołu, jaki jest aktualnie etap, jeżeli chodzi o ten projekt oraz także jacy inwestorzy tutaj właśnie inwestowali w ten konkretny projekt oraz także fajny wskaźnik pokazujący nam, jak sobie ten projekt radzi na Twitterze. No i oczywiście data oraz generalnie kategoria, w jaką możemy go zaliczyć. Jest to narzędzie nie tylko do szukania potencjalnych airdropów, ale także może okazać się dobrym pomysłem na szukanie po prostu projektów z potencjałem, które mają szansę, żeby gdzieś tam po prostu wzrosnąć na wartości, ponieważ widząc, że jakieś konkretne VC-ki inwestują w dany projekt, no to możemy stwierdzić, że one zrobiły swój własny research, że po prostu w ten projekt wierzą, no i sami możemy także się nim zainteresować. Tu mamy generalnie podział na przykład na projekty, które mają token oraz takie, które go jeszcze nie mają. Więc to jest bardziej do poszukiwania właśnie projektów potencjalnie pod inwestycje, a to jest bardziej do szukania projektów pod potencjalne airdropy. Mamy tutaj również zakładkę Largest Rounds, która pokazuje nam, które projekty zyskały największe finansowanie tak generalnie. No i tutaj widzimy, że na pierwszym miejscu jest na przykład ZK Sync. To generalnie nie działa jakoś perfekcyjnie, no bo takim projektem, który na pewno ma większe finansowanie niż ZK Sync, jest na przykład Linea, która tutaj nie jest uwzględniona, no ale generalnie warto jest to sobie śledzić i patrzeć, kto i w co inwestuje, czyli po prostu śledzenie tak zwanej smart money. Zostając jeszcze na tej stronie, chciałbym pokazać Wam kolejne fajne narzędzie, które pokazuje nam, które projekty są aktualnie w fazie akumulacji. I co to oznacza? Oznacza to, że po prostu na tych konkretnych projektach bardzo mocno wzrósł wolumen w ostatnim czasie, co może sugerować nam właśnie to, że tutaj jest ta faza akumulacji, po której najczęściej następuje także faza wybicia. Jest to więc właśnie fajny sposób na to, aby sprawdzać, które projekty cieszą się aktualnie dużym zainteresowaniem i właśnie które z nich są w fazie tej akumulacji. Tu przykładowo widzimy, że w ostatnim czasie bardzo mocno na wolumenie wzrósł Link, który także wzrósł mocno, jeżeli chodzi o cenę, bo jest to około 50% Było przynajmniej jeszcze kilka dni temu. No i tu właśnie widzimy, jak ten wolumen zmieniał nam się w perspektywie ostatnich 7 dni oraz miesiąca. Widzimy, że tutaj jeżeli chodzi o Chainlink, no to mamy wzrost na poziomie 450%, jeżeli chodzi o wolumen, a to nam mówi właśnie o tym, że jest tutaj mocna faza akumulacji i że po prostu dużo kapitału płynie do tego projektu. Jest to jedno z moim zdaniem najbardziej przydatnych narzędzi, jeżeli chodzi właśnie o dobór projektów pod inwestowanie, czy też rozgrywanie ich na tradingu, więc polecam sobie z niego także korzystać. No i tutaj jeszcze jedna zakładka na tej stronie, jest to Gainers oraz Losers, co pokazuje nam, jak w ostatnim czasie radziły sobie konkretne projekty, które z nich wzrosły najwięcej, które z nich straciły najwięcej. Generalnie dużo stron ma tego typu właśnie zakładkę, ale mi osobiście tutaj się to podoba najbardziej, więc także z tego sobie korzystam. Kolejne ciekawe narzędzie, którego także często używam, jest to narzędzie, które pokazuje nam aktywność deweloperów na konkretnych sieciach. A więc aktualnie widzimy, że jeżeli chodzi o pierwszą trójkę, to jest to Ethereum, Polkadot oraz Cosmos. Oznacza to, że właśnie na tych sieciach dzieje się najwięcej, jeżeli chodzi o aktywność deweloperską. Możemy także sprawdzić, jak to się ma w perspektywie ostatniego miesiąca czy 3 miesięcy. Możemy także zweryfikować, które sieci czy protokoły mają trend wzrostowy, co oznacza, że zaczyna tam się dziać dużo więcej i potencjalnie warto jest się właśnie tym tematem zainteresować. Koniec, jedno z moich ulubionych narzędzi do monitorowania rynku są to listy na Twitterze. I teraz jak ja z nich korzystam? Generalnie powiedzmy, że są jakieś projekty, które dla siebie obserwuję, którymi chcę być na bieżąco, no to zamiast po prostu wchodzić na Twittera i szukać informacji na ten temat, czy wchodzić na profile tych konkretnych projektów, po prostu mam te projekty tutaj właśnie w swoich listach zapisane i po prostu wystarczy, że sobie w taką listę wejdę i mam tutaj informacje odnośnie projektów, które mnie interesują. Czyli po prostu mam dzięki temu dostęp do informacji, które mnie interesują. Czy tak samo na przykład robię w przypadku różnych informacji odnośnie gemów, low capów. Mam na to osobną listę i tam są twórcy, których po prostu obserwuję i kiedy właśnie szukam jakichś konkretnych projektów, to wchodzę sobie tam i właśnie takie działania wykonuję. Więc generalnie moim zdaniem listy na Twitterze są jedną z najlepszych rzeczy, jeżeli chodzi generalnie o monitorowanie rynku oraz także dzielenie sobie go na poszczególne części. No i w tym filmie to by było już na tyle, także dziękuję Wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten film Wam się przyda. Przypominam Wam o naszej grupie na Discordzie, o dołączeniu sobie i odebraniu roli VIP oraz także giełda Bybit. Jeśli nie macie jeszcze konta, to link macie w opisie, zapraszam. A dzisiaj to już wszystko, także dzięki Wam za obejrzenie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.